Księże biskupie, po ludzku zapytam o owoce tego kongresu. Mówię, że po ludzku interesuję się owocami, ale ksiądz biskup ostrzegał, że może to być również taki efekt bałwochwalstwa. No, pytamy się o owoce tego kongresu. Jakie mogą być te owoce?
Owoców jest wiele, w różnych wymiarach są. Pamiętajmy, że kongres nie jest tylko jednowymiarowy właśnie, tylko jest to, co zawsze podkreślaliśmy już wcześniej, że ma te trzy składowe. Słuchaliśmy chyba z dużą uwagą Słowa Bożego i słuchaliśmy go w posłuszeństwie, co jest istotne, więc nie wiem, kiedy czytaliśmy słowo o tym, że Kościół ten, który dla nas jest zawsze jakimś punktem odniesienia, Kościół w Jerozolimie wzorcowy, Kościół był kościołem ludzi ubogich, którzy sięgali do kieszeni i dzielili się swoją własnością, no to w posłuszeństwie zrobiliśmy też, zebraliśmy jałmużnę, myślę, dość poważną, nie będę jej liczył, nie pytałem księdza kardynała, przekazaliśmy ją po prostu do stóp apostołów, czyli warszawskiemu kościołowi. Też myślę, że właśnie kolejnym owocem takim słuchania w posłuszeństwie, no to było to słowo dotyczące jedności i takiej jedności, która nie jest efektem własnego namysłu, tylko poddania się Duchowi Świętemu, który Kościół prowadzi w sposób konkretny. No to się zrealizowało w ewangelizacji wczorajszej, gdzie rzeczywiście ludzie różni z różnych wspólnot poszli ze sobą razem. No i to nie tylko każdy jakby w obrębie własnego charyzmatu, ale na przykład znam ludzi, którzy wyrastając ze wspólnot ruchu Światło Życie poszli na ewangelizację po domach z ludźmi z drogi neokatechumenalnej. I tak takich jakby przykładów jest wiele, że właśnie w takiej harmonii, jedności zostało podjęte to, co czuliśmy, że jest nam zadane. No więc to jest jeden wymiar. Bardzo się cieszę też z tej części teologiczno-pastoralnej. Myślę, że wysłuchaliśmy bardzo ważnych wystąpień, ważnych i przez to, że głęboko przemyślanych, ale też lądujących w konkrecie. No, absolutnie wyśmienite wystąpienie Marka Lerica i z takim właśnie pięciopunktowym programem wzrostu parafii i z pokazaniem, że nie ma wzrostu, nie ma zdrowia takiego organicznego. Fantastyczne wystąpienie, które powinno być takim punktem odniesienia, powrotu. Tak samo wyśmienity zupełnie tekst biskupa Nicolasa Di Mario ze Stanów Zjednoczonych. No, On z kolei zaproponował aż 7 punktów takich weryfikujących czy dających możliwość opisu rzeczywistości parafii. Oczywiście, że te punkty się czasami pokryją z tym, na przykład z tą refleksją lidera kursów Alfa, ale jest pewien konkret. To jest, jakby przestajemy mówić o tym, że no, parafia jest olbrzymem, ma potencjał i tak dalej, no i no to zróbmy coś. Mniej więcej chyba pokazało się co by to miało być, na czym to miałoby polegać. No a jak chodzi już o ten trzeci moduł, czyli samą ewangelizację, to rzeczywiście trudno jest cokolwiek oceniać. No. Niemniej choćby na tym wczorajszym wieczorze chwały byli ludzie, którzy zostali zaproszeni prosto z ulicy. No, dzisiaj była tutaj godzina świadectwa. Ludzie mówili głównie o tym jednak, co się działo w czasie ewangelizacji. No to są konkretne sytuacje. Zresztą no, każdy z nas miał je, ja też miałem swoje. Myślę, że kogo by nie zapytać, to mógłby o tym powiedzieć, że jednak Pan Jezus nam przyprowadził ludzi, którzy czegoś od Niego chcieli, a myśmy mogli im posłużyć.
Dużo również rozważań było związanych z myślą, nieustannie nową myślą inspirującą papieża Franciszka. Nawet ten motyw nawrócenia pastoralnego przewijający się w różnych kontekstach, by ostatecznie sformułować definicję, odwołuje się do tego, co napisał, w czym uczestniczył jeszcze wtedy nie papież, ale kardynał Bergoglio. Oczywiście chodzi o synod z Aparecidy. On był jakimś obecnym niezwykle w tym kongresie, papież Franciszek.
O tak, to trudno, żeby nie. To nie jest tylko tak, że on był ojcem synodu w Brazylii w 2007 roku i dlatego go wywołujemy, tylko on do tego dokumentu z Aparecidy to on wraca nieustannie. Też wrócił teraz, jak był w Brazylii na Światowych Dniach Młodych, w rozmowie z biskupami brazylijskimi. To jest bardzo duże wystąpienie, gdzie on ten dokument cytuje przynajmniej kilka razy i też właśnie wywołuje z niego dwa kluczowe pojęcia. Dwa. Pierwszy to jest misja permanentna, a drugi to jest nawrócenie pastoralne. I on o tym bardzo pięknie mówił do biskupów brazylijskich. Nawet w tej chwili żałuję, że do końca ta wypowiedź papieża tu nie wybrzmiała na kongresie, bo to była wypowiedź o tym, że Kościół, który się nawraca pastoralnie, jest kościołem, który odkrywa w sobie macierzyńskie oblicze, maryjne oblicze. Trochę nam ten motyw tutaj nie wybrzmiał, ale też nikt nie mówi, że kongres ma dokonać jakiejś kompletnej refleksji. Lepiej, jeśli jest rodzajem drożdży, które potem będą fermentować. I się wydaje, że samo pojęcie nawrócenia pastoralnego dobrze, że się pojawiło z mocą i mam nadzieję, że ono wejdzie w jakiś obieg myśli pastoralnej w Polsce Bo to wcale nie jest pojęcie znowu aż tak powszechnie znane i poddawane refleksji, a pojęcie bardzo istotne niewątpliwie.
Ksiądz biskup zapowiedział właściwie tłumaczenie tego całego dokumentu z Apersidy. Może jakieś szczegóły?
Znaczy, zespół do spraw nowej ewangelizacji ma już taką serię wydawniczą, biblioteczkę małą i to będzie w ramach tej serii ten dokument wydamy. On musi wyjść jako książeczka, dlatego że to nie jest kilka stron, to jest kilkadziesiąt stron w druku. On jest tłumaczony na prawie wszystkie języki nowożytne, no te międzynarodowe, natomiast na język polski nie i wielka szkoda. I nie tylko z racji na pojęcie nawrócenia pastoralnego, tam jest wiele innych rzeczy wartych podkreślenia właśnie w życiu codziennym, w życiu parafii. Przed papież Benedykt XVI, który napisał wstęp do tego dokumentu, on podkreślał jego wielką eucharystocentryczność. On bardzo jest skupiony na Eucharystii, ten dokument. No więc mam nadzieję, że to się uda dość szybko zrobić.
Na koniec zapytam się o słowa biskupa Brooklynu, Nicolasa DiMarzio, który mówił bardzo wiele rzeczy, ale akurat chciałem zwrócić uwagę na to, że jednoznacznie ostrzegł, żeby nie traktować nowej ewangelizacji jako strategii marketingowej dla Kościoła. To wydaje się taka naiwna konstatacja może na początek, ale chyba jest problem z tym.
Mam nadzieję, że niczego nie zdradzam, ale jak chodzi o klucz do biskupa Nicolasa, to dzisiaj rano poszedłem sobie do kaplicy arcybiskupów warszawskich rano tam w siedzibie, gdzie też biskup Nicolas spędzał noc. No nie udało mi się przyjść przed nim. To jest jednak przecież już nie najmłodszy człowiek i wczoraj wieczór był z nami do samego końca. Był bardzo zmęczony. No ale dzisiaj na jakieś mniej więcej półtorej godziny przed celebrowaniem Eucharystii był już w kaplicy. I dla mnie nie potrzeba innych argumentów jakby za tym, skąd wyprowadza swoje myślenie o posłudze w Kościele, w ewangelizacji i tak dalej.